Nagrywałem z innych gierek, dużo w ogródku robiłem, więc ciężko było mi tutaj gdzieś się wyrwać, żeby coś zrobić. Więc postanowię do Was wydać, mam 3000 monecików, więc mamy zamiar odwiedzić sklepik i coś tutaj powydawać. Tutaj tych monetów, więc zobaczymy, czy mam jakieś recepty do wykupienia. Nie mamy itemkami, nie będziemy się przejmować, bo itemków nie trzeba, coinsy nam nie trzeba. Zajmiemy się ubraniami. Bardzo mnie korcą tutaj te skrzydełka ogniste. Jak to będzie wyglądać? Więc co będziemy, jak możemy. Kupujemy skrzydełka ogniste i idziemy tutaj. Szukamy, gdzie mamy skrzydełka. Nie wiem, czy się zaraz wczytają. Czy się nie wczytają? O, tutaj mam. O! Bierzemy je do naszego awatarka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze mamy noc, ale nie tak. Tutaj. O! Patrzcie, jak to daje. No, eleganckie te skrzydełka są. Dobra, te są fajne. Przejdziemy. Mogę Wam zaprezentować też wszystkie inne skrzydełka. O, blokowały się. Tutaj mam takie. Zaraz Wam zaprezentuję wszystkie, jak wyglądają. No, w nocy może niektórych nie będzie widać. Tu mamy coś takiego. Tak, może w nocy ich za bardzo nie widać, no ale akurat mam noc, więc tak to wygląda. Przejdziemy dalej do sklepiku. Co my tu mamy? No, tak się troszkę wczytuje. Tutaj mamy te, to już na pewno widzieliście we filmikach, jak latałem. To takie zwykłe, normalne. Tutaj nietoperza, tak chyba nie będzie widać bardzo. No, takie skrzydełka nietoperza. No nie pasują. Troszkę do tego silnika odrzutowego nie pasują te skrzydła za bardzo. Mógłby się zmieniać ten silnik odrzutowy. No to jest troszkę chyba nieprzemyślane ze strony twórców. Do tego jak najbardziej, tak? Pasują. Ale tutaj jeszcze bym powiedział, ale tutaj, no tutaj może jeszcze tak, ale tu tak fajnie, ale tutaj już, no niby się to tu łączy, ale tu mamy coś takiego. Aha, ja mam taki kolor ustawiony zielony i temu te skrzydełka są chyba zielone. Tu mamy takie, no dziwnie to wygląda, bardzo dziwnie.
Idziemy gdzieś tam jeszcze w inne skrzydełka. Jakie jeszcze są dostępne? Czekajcie, się to wczyta, bo to się musi wczytać. Aha, i te. Tak mamy wszystkie, tak? No to na tych chyba latałem standardowo, się nie mylę. No, do góry. O, no takie białe też fajne, też mi się podobają. Ale jednak przechodzimy na te nasze ogniste skrzydełka. Gdzie je pan kupuje, że ja je mam kupione? Musi się to wczytać wszystko, tak? Bierzemy te skrzydełka. Co my tu jeszcze mamy? Aha, mamy tutaj te nasze stworki różne. Więc na razie nie wiem, czy... Czemu nie mogę wejść niżej na tego na dół? Coś się blokuje, więc zobaczymy, co by sobie tutaj można było wykupić. Tutaj mamy rękawice. Tutaj mamy kask. Aha, możemy taki kask. Tak dziwnie wygląda w tym kasku. Aha, możemy taki kask. Możemy taki kask. O, budowlanca. A, mamy tego tu więcej. Taki, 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 taki. O, i taką głowę. Myślę, że sobie ten kupimy. Niech sobie jest. Niech sobie jest taki kask. Zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądać. Czekajcie. O. <laughs> I w takim kasku zasuwa. No, nawet fajnie. Przejdziemy jeszcze tutaj do sklepiku, zerkniemy, co tutaj jeszcze w ogóle jest. Z tych naszych ubranek. To już mamy bardzo dużo powykupywanego. Ja nie wiem, o co z tym chodziło. Nie wiem właśnie, o co z tym chodziło. Nie wiem, co to dało nam w ogóle. Nie mam pojęcia. Nad czym by się tu zastanowić? Może świetlny miecz? To jest rękawica, czy to nie? To jest chyba ten, co będzie za nami fruwał. Więc myślę, że... Tutaj co jest?
Mamy smoczka. Może ten świetny miecz sobie weźmiemy. Tutaj mamy co? A tutaj są chyba rakietki. Wiecie co jest tego? Dobra, kusi mnie ten miecz. Kusi mnie ten miecz. Zobaczymy sobie ten miecz. Czekajcie, się nam to wszystko czyta. Dobra, wczytało się. Gdzie jest ten miecz? Tutaj. O, taka pałka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wow. Nawet fajnie. Czekajcie, znajdziemy coś do ubicia. Jest rybka jakaś. Nawet. Coś buduje. Nawet fajnie wygląda. Tak się chodzi. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy w tym sklepiku. Myślę nad tym. To jest chyba lampka, która będzie za nami chodzić. Tutaj mamy zbroję, tutaj mamy te konie. A wykupimy sobie tego ptaszka, zobaczymy, jak to wygląda. To będzie chyba... To będzie... Tutaj by to było, nie? O. Taki ładny będzie za nami fruwał. O, <laughs> hehe, fajny ptaszek. Fajnie wygląda. Dobra, idziemy dalej. Co tam mamy jeszcze? Jest ta pszczółka. Ale to też myślę, co to będzie? Drogie. No dobra. Bierzemy, jak mamy, to bierzemy. To też jest tutaj? Tak, też jest tutaj.
No to tak dziwnie wygląda. No ale dobra, niech se fruwa. Dobra, ja tam wolę mieczyk zerowy. Zobaczcie, mam mój legendarny, złoty. Elegancko się błyszczy, też fajnie wygląda. Więc wolę mój mieczyk. Idziemy zerknąć. Teraz może jakieś stroje zerkniemy. Co tutaj mamy? Co, nie wczytało się? Coś się nie wczytało. Bo mamy wszystko do wykupienia. Dobra, teraz się wczytało. Myślę nad strojem. Tu jest chyba tylko ten klucz. Tu będzie cały ubiór, tu będzie ten zając. Tu będzie nowa zbrojka cała, więc myślę tutaj nad tą zbrojką całą. Albo tutaj tego ludka. To też może być fajne. Albo ten konie, ale to chyba są tylko głowy. Dobra, weźmiemy tą zbrojkę. Zerkniemy, czy to w ogóle, co to w ogóle jest. Czy w ogóle będę w stanie to znaleźć. Wiecie, za dużo rzeczy kupuję, zmieniam i nie nadąża ta gra za mną. Aha, tu jest ta rękawica. No nie, no ta się mi podoba, ta jest fajna. A ta jest jeszcze lepsza. Tamta jest taka sobie. Tutaj cośmy dostali, chyba nic. Tutaj z tych głowów, aha, mamy tego konia i to mamy jeszcze do wykupienia. Tutaj nie wiem co, aha. Te końskie łapki. A, dobra, może być to. A, tośmy chyba dostali. Nie wiem, jak w sumie użyć, jak które fajnie wyglądają.
No takie, jak gdzie? A taki napakowany, puszysty taki. <laughs> Okay. O, z marcheweczką. Całkiem elegancko, w sweterku. Zbroja. Kancia to wygląda. O, ten lizaczek jest zabójczy. O tak. A czekajcie, gdzie była ta? O, tu jest ta. No też całkiem fajnie to wygląda, ten klucz. No, klucz też jest elegancki. Dobra, przejdziemy do tego sklepu i zerkniemy jeszcze, co by tu można było wykupić. Jeszcze mamy całe 2000, więc możemy poszaleć. Więc myślę, że będziemy kupywać po kolei. Kupimy sobie tą rękawicę, bo się mi dosyć podobała. Żeście ją widzieli, więc sobie ją kupimy. Zaraz sobie ją zamontujemy. Mamy tą rękawicę. Tak. Jak to się prezentuje ta nasza rękawica? O! <laughs> Idziemy poza strefę. Power jeszcze sobie strzelimy o takiego. Patrzcie, jaki mamy power. Uuu. Rękawica jak? W sumie mogły te promienie być trochę inne, jakieś różne, a nie tylko kształty, ale dobra, ogólnie fajnie. No ogólnie fajnie, dobra. Przejdziemy jeszcze, zobaczymy, co tu jest. Ciekawi mnie ten klucz taki. Gdzie był ten klucz? Ten klucz mnie tu ciekawi. Tutaj co dostanę całe? Chyba wszystko dostanę. Dobra, kupimy. Kupimy to, no i ten klucz mnie ciekawi.
Jak będzie ten klucz wyglądał. Troszkę ta gra nie nadąża tego przetwarzać. Za dużo nakupywałem. Jest ten klucz. Jeszcze zaraz zerkniemy, jak on będzie wyglądał. Oho, fajny. Z kluczem na zasuwa. No fajnie wygląda, taki masywny. No fajnie, klucz mi się podoba. Co my tu jeszcze mamy? Można było jeszcze coś kupić. Może ten lizaczek. Lizaczek też chyba fajnie będzie wyglądał. Zerkniemy sobie na lizaczka. Dajcie na lizaczka. No. Dużo, dużo grama do wczytywania nowych rzeczy i nie daje system za bardzo rady. Dobra, lizaczek też fajny. Dobra, wiecie co, bo już coś długo trwa, a widzę, że coś mi tutaj przyjechało. Kupimy na to, co nas stać. Nie wiem, czy nie wczytało się nam. Więc myślę, że weźmiemy sobie jeszcze ten strój. Tak. Weźmiemy sobie tego. Kupimy sobie jeszcze może pszczółkę. Ile jeszcze mamy kasy? Jeszcze mamy troszkę. Weźmiemy sobie tego. Co sobie jeszcze możemy kupić? Już niedużo mamy, ale jeszcze coś możemy kupić. Ten jest dosyć drogi, więc kupimy sobie te konie. Mamy 400. Tak, starczy. Weźmiemy to. Mamy 200. Więc tylko trzech nam daje. Szkoda, że nie daje wszystkich. Więc myślę, że weźmiemy sobie to. I tyle, bo wykorzystaliśmy całą kasę, jakąśmy tylko mieli. No i myślę, że się Wam podobała prezentacja tutaj wszystkich rzeczy, jakich prawie wszystkiego, jak poszło wykupić, Wam pokazałem. Mniej więcej wydałem troszkę tej kasiurki. Więc możemy teraz przebierać, ubierać, jak się nam będzie podobać naszego tu bohatera. No i taki luźniejszy odcinek. Myślę, że się Wam spodoba. Zapraszam do komentowania, łapki w górę, subskrypcja i do zobaczenia. Cześć Wam!